W ramach świątecznych spotkań dziś naszym gościem jest Marek Bogusz, przewodniczący NSZZ Solidarności Region Podbeskidzie. Rozmawiać będziemy o tym, co w minionym roku w związkach się działo, i to w skali mikro, średniej, Polski i makro, też europejskiej bardziej. Zacznijmy może od tej skali mikro, a propos tego, co działo się w minionym roku w naszym regionie. Czy pandemia przysporzyła wielu problemów związkowcom?
Znaczy, no, pandemia stworzyła problemów całemu krajowi, tej całej Europie, całej populacji ziemskiej, bo to tak też można powiedzieć. Natomiast no, nie ominęła nas ta pandemia tutaj na tym terenie. Wiem, że pamięć mamy dobrą, ale czasami krótką, ale no, tak było. Na początku tego roku przynajmniej wiadomo, że zakłady stały, zwolnienia były w zakładach pracy. W szczególności tu mówimy o zwolnieniach pracowników spoza Unii Europejskiej, czyli tutaj mówimy o pracownikach z Ukrainy. Były też zwolnienia pracowników zatrudnionych na czas określony. To oczywiście wiązało się z tym, że zakład w jakiś sposób się tam bronił przed stratami finansowymi. No tam, gdzie mieliśmy organizację związkową, były podpisywane różne porozumienia, lepsze lub gorsze, zmniejszające na przykład wynagrodzenia, żeby chronić miejsca pracy, czy ewentualnie były tak zwane przestoje z winy jakby pracodawcy i też były te porozumienia podpisywane tam. Na szczęście pomału już wychodzimy z tego kryzysu, w szczególności tu mówimy o motoryzacji, która to najbardziej dotknęło. A wiemy, że tutaj jesteśmy jakby taką kolebką różnych zakładów pracy, które na terenie Podbeskidzia działają. Praktycznie rzecz biorąc może 70% to jest motoryzacja u nas, więc to był ważny taki moment, żeby ta motoryzacja ruszyła i pomału rusza. To widzimy. Zaczynają montownie pracować, zaczynają montownie skręcać te swoje samochody, no więc tutaj też zapotrzebowanie na części jest i zaczyna to pomału ruszać. Widać już braki, jeśli chodzi o ludzi. Już są zapotrzebowania, już są pewne problemy, jeśli chodzi z wykonaniem zamówionych części, no ze względu na brak ludzi. To widać.
W których zakładach najbardziej brakuje?
No, Hutchison to jest taki przykład w Bielsku Białej, że praktycznie rzecz biorąc z marszu można tam znaleźć pracę, jeżeli by ktoś wyszukał. Ale praktycznie rzecz biorąc, jeżeli się podejdzie do jednego, drugiego, trzeciego zakładu, to w każdym można znaleźć pracę u nas.
Bezrobocie w Bielsku też nie jest duże, jest na poziomie 2,6, jeżeli dobrze pamiętam. Jesteśmy na 10. miejscu, jeśli chodzi o duże miasta w kraju, więc też tego bezrobocia nie ma, więc popyt jest duży na pracownika, więc nie ma problemu ze znalezieniem pracy.
Ale jeżeli chodzi o firmy, które jednak w jakimś stopniu zaczęły ograniczać swoje działanie w naszym regionie.
No to więc te ograniczenia były na początku roku i to widać. Widać też pewne działania, które poszczególni pracodawcy wykonywali, żeby zachować swoich pracowników.
Czyli ciągłość.
Ciągłość produkcji, ale z drugiej strony, żeby zachować w tym najgorszym momencie, żeby ich nie pozbywać się, bo to są fachowcy. Więc były takie firmy, które nawet do Meksyku wysyłali ludzi, żeby po prostu tylko zachować ich jakby w zakładzie pracy, że jak przyjdzie ta lepsza koniunktura, żeby mogli wrócić. Na Słowacji pracowali pracownicy nasi, w Czechach, więc to są te rzeczy się działy. Teraz doszło jakiś czas temu do połączenia Fiata FCA z Peugeotem, grupą Peugeota, więc tu też mamy pewne niepokojące informacje, które do nas docierają, no bo ten nowy koncern, który powstał, ma podobne jednostki w niedalekim sąsiedztwie, które na przykład produkują te same jakby asortymenty, więc tu może się nastąpić jakieś zamknięcia, mogą być przesunięcia ludzi. To już też obserwujemy i też to widzimy. No ale trzeba rękę na pulsie trzymać. Na razie nie mamy sygnału, żeby jakiś zakład, jakieś przedsiębiorstwo było likwidowane.
Przejdźmy może teraz do tej skali trochę większej. Największa impreza, największa, może źle powiedziałem, impreza, największe wydarzenie, które związane było z Wami, to emerytura stażowa, o ile się nie mylę.
Emerytura stażowa to jest nasz produkt, który już od wielu, wielu lat staramy się jakby wprowadzić na obrady Sejmu. Myślę, że tutaj oglądający nas, no, wścięłam się.
Okej, dobra. To ja Czekaj sekundę.
Myślę, że tu...
Zrobię.
Myślę, że tu ten produkt nasz jest znany szerokiej gamie społeczeństwa naszego tutaj, bo o tym programie naszym mówiliśmy już z prezydentem w pierwszej kadencji. W drugiej kadencji, gdy była reelekcja pana prezydenta, też była podpisywana takie porozumienie, no ale nie mogliśmy się doczekać na realizację, więc zaczęliśmy sami zbierać.
Czyli proces oddolny, że tak
Tak, proces oddolny, czyli tak zwana tutaj jest <clears throat> inicjatywa społeczna, gdzie nasza ustawa, projekt ustawy został skierowany do Sejmu. Zebraliśmy odpowiednią ilość podpisów, tych podpisów było 260 tysięcy.
Wystarczyło, bo 100 tysięcy tych podpisów jest wymagane i to zostało złożone w Sejmie.
Czyli taka trochę droga nacisku na rząd w jakimś tam stopniu. Ej, umówiliśmy się, to teraz realizujmy.
No właśnie, tylko że teraz ten nacisk, powiem szczerze, no też spowodował pewną reakcję. Nie wiem, jak to odbierać, bo w pierwszym czytaniu, gdy pierwsze czytanie było w Sejmie, pojawił się projekt pana prezydenta. No troszeczkę inny niż nasz. Nasz zakładał 35 lat dla kobiet, 40 lat dla mężczyzn, z okresami składkowymi i nieskładkowymi. Pan prezydent złożył projekt, który zakładał 39 lat dla kobiet i 44 dla mężczyzn, ale tylko okres składkowy. Czyli praktycznie rzecz biorąc, jeżeli byśmy popatrzyli na tych, którzy są bardzo teraz zainteresowani na przykład taką emeryturą stażową, no to podejrzewam, że rok przed emeryturą mogliby taką emeryturę dostać, tak, stażową. Ale to przecież nie o to chodziło. Z drugiej strony my mówimy, że to jest wybór. To nie jest, że wszyscy odejdą na tę emeryturę stażową, to jest wybór pracownika. Pracownik zdecyduje o tym, czy będzie chciał odejść na tą emeryturę, czy nie, bo pracownik musi sobie wyliczyć i ZUS mu wyliczy tą emeryturę i zobaczy, czy ta emerytura, którą wyliczy mu ZUS, będzie dla niego atrakcyjną emeryturą. To oczywiście jest związane też z tym, patrząc na to, co się wydarzało na przykład na początku roku, gdzie ludzie zostali zwalniani z pracy na przykład, no to wtedy można byłoby ewentualnie znaleźć takie rozwiązanie dla siebie, żeby no odejść na tą emeryturę, jeżeli jest likwidacja stanowiska pracy. Jeżeli na przykład ktoś jest schorowany, nie może już pracować, to też jest jakieś wyjście. Ale myślę, że dla ludzi, którzy są jeszcze pełni sił, no to będzie takie zabezpieczenie, ale pracować będą dalej. Takie było nasze założenie i to chcieliśmy zrealizować. To jest oczywiście zostało w ostatnim czasie, było to czytanie, pierwsze czytanie w Sejmie, to przeszło dalej do prac sejmowych. No zobaczymy. No, oglądałem to, nie wiem, czy wszyscy to oglądali, ale oglądałem to na internecie. Wszystkie grupy jakby parlamentarne, czyli mówię wszystkie partie parlamentarne oprócz Konfederacji, bo to też trzeba powiedzieć, były za. Nawet nasi posłowie tu z tego terenu, z opozycji. Więc Z jednej strony cieszy, że są i mówią, że to jest projekt ważny i trzeba nad tym pracować, ale z drugiej strony z tyłu głowy mamy to, że ci sami posłowie, może nie wszyscy, ale posłowie niektórzy z tej partii opozycyjnej jeszcze niedawno głosowali nad tym, żeby nam podnieść wiek emerytalny, więc zobaczymy, jak przyjdzie do głosowania, jak to będzie wyglądać. Oby było spełniona to deklaracja przynajmniej w tym pierwszym czytaniu, że projekt jest ważny i ważny, trzeba się nad tym zastanowić i ten projekt trzeba uchwalić. Zobaczymy.
Przejdźmy zatem teraz do skali już bardziej makro, czyli tej bardziej europejskiej. Tu też jest jakieś działanie i to
Tu jest działanie i tu trzeba też to nagłaśniać, bo Solidarność od wielu, wielu już lat mówi o tym, żeby ta płaca minimalna na poziomie Unii Europejskiej była jakoś znormalizowana. To mówimy tu o tej płacy minimalnej i ten projekt został już przeforsowany, jest w opracowywaniu w Komisji Europejskiej.
Ale chodzi o płacę minimalną w skali całej Europy? W sensie Ujednolicona?
całej Europy. Nie, no może nie tak, że we wszystkich krajach europejskich będzie jedna stawka, bo to wiadomo, że są inne wynagrodzenia w Niemczech, inne są u nas, inna stopa jest też zwrotu za te same pieniążki, o tak bym to określił, tak? Natomiast chodzi o to, że ta płaca minimalna ma być płacą, która zabezpiecza byt, czyli to nie może być taka sytuacja, jak jeszcze do niedawna była w Polsce, pomału się znowu to robi ze względu na inflację, że płaca minimalna, jak człowiek pracuje cały tydzień, cały miesiąc, żeby otrzymać płacę minimalną i z tego później nie może utrzymać rodziny, czyli nie może zapłacić za czynsz, za nośniki energetyczne, za wyżywienie i żyje w ubóstwie. No więc ta płaca minimalna musi zabezpieczać temu człowiekowi ten podstawowy byt, czyli nie może mu brakować pieniążków.
Czyli to musi być po prostu w skali takiej, żeby nie przekroczyć granicy ubóstwa.
No nie przekroczyć granicy ubóstwa, to niestety się pomału, pomału znowu u nas dzieje ze względu na inflację.
Wróćmy z powrotem na nasze podwórko. Pamiętam w zeszłym roku taki spór, który dotyczył miasta. Chodziło również o płacę w tym sezonie, w tym mijającym roku. A czy w przyszłym roku dojdzie do jakiegoś porozumienia w tej kwestii?
Znaczy powiem tak, trzeba wziąć pod uwagę, bo wszyscy mówią, że jest pandemia, jest problem, że w związku z tym nie ma pieniążków. To nie do końca prawda, bo w niektórych już organizacjach związkowych mamy podpisane porozumienia płacowe i są rekordziści, gdzie jest na przykład 12% wzrostu wynagrodzeń i to jest na przykład w przedsiębiorstwie komunikacyjnym w Czechowicach-Dziedzicach. W TRW mamy podpisane porozumienie 7%. W Lotosie w tym roku, czyli na początku tego roku był wzrost na poziomie 3,4. Już teraz rozmawiają koledzy nad wzrostem wynagrodzenia w następnym roku. Tu też w Lotosie muszę podkreślić jeszcze jedną rzecz, bowiem <clears throat> może się zmienić tutaj właściciel tych Lotos terminali w Czechowicach-Dziedzicach, więc koledzy też negocjowali tu <clears throat> z grupą Lotos te warunki odejścia jakby z grupy.
Czyli mówimy tutaj o tym połączeniu z Orlenem, tak?
Tak, tak. I tutaj też można powiedzieć, że nastąpił jakiś sukces, bo z jednej strony mamy gwarancję zatrudnienia dla tych ludzi i to na okres dość długi, i z drugiej strony są jakieś tam zabezpieczone finansowo pieniążki dla tych ludzi, że odchodzą z grupy, więc to też udało się podpisać w Lotosie. To jest sukces Solidarności, bo to tam najwięcej jakby walczyło o to Solidarność i cieszę się, że do tego doszło, bo mogło być różnie, tak? Oczywiście pracownicy pewnie by chcieli zostać w grupie Lotos, bo to wiadomo, że to jest grupa państwowa, teraz nie wiadomo, czy to nie będzie podmiot jakiś prywatny, ale zobaczymy. To jest ważne. Niedaleko przecież, też to trzeba podkreślić, Solidarność PG Silesia znowu musiała walczyć o miejsca pracy, bo w 2020 roku zmienił się właściciel i praktycznie od nowego roku, w tym roku, pracują już pod nowym właścicielem, tam już nie są Czesi, tam jest Bumar, to jest Bumek, przepraszam, to jest firma polska, która fedruje teraz w Czechowicach-Dziedzicach i to też dzięki Solidarności koledzy znaleźli firmę, która chciała zainwestować tutaj i dzięki nim po prostu działa ta organizacja związkowa. Natomiast wracając do miasta, no powiem tak, poszczególne organizacje związkowe w poszczególnych sektorach wystąpiły o wzrosty wynagrodzeń. I to się już jakiś czas dzieje. Jesteśmy po spotkaniach pierwszych. Jeśli chodzi o DPS-y, udało nam się już podpisać porozumienie. Znaczy dojść do porozumienia, może tak. Czekamy teraz na podpisanie tego porozumienia.
Pracownicy zgodzili się na jednorazową premię teraz na święta i to miało być około 1000 zł. Zgodzili się na to, żeby wzrosty wynagrodzeń od stycznia były na poziomie 400 zł i mają dostać jeszcze premię w styczniu jednorazową 1600 zł. To jest w DPS-ach. To się nam udało już. W MOPS-ie jest podobna sytuacja, ale tam jeszcze trwają rozmowy. Zobaczymy, czy dojdzie to do skutku. Mamy nadzieję, że to zakończymy i uda się nam podpisać jakieś tam porozumienie w tym względzie, bo tam jeszcze sprawy kosmetyczne będą negocjowane. Natomiast nie ukrywam, że spotkaliśmy się dość stanowczą odmową wzrostu wynagrodzeń w Książnicy Beskidzkiej, w teatrach. BBOSIR wystąpił z żądaniami płacowymi na poziomie 500 zł i te rozmowy mają być kontynuowane w połowie stycznia. Zobaczymy, co będzie. No musi nastąpić jakieś przełamanie, bo nie ukrywam, że oglądaliśmy tutaj z naszymi kolegami sesję Rady Miasta, gdzie do tych właśnie radnych miasta wszystkie organizacje związkowe skierowały specjalne pismo z prośbą, żeby jednak zastanowić się nad zmianami budżetowymi, które mają być wprowadzone, które mogłyby wprowadzić pewne zmiany, jeśli chodzi o patrzenie na wzrosty wynagrodzeń w tych jednostkach, gdzie tych wynagrodzeń no nie planuje się wzrostu. Natomiast no, z przykrością stwierdzam, wszyscy radni to dostali i tylko dwóch radnych się odezwało. I dwóch radnych, i tu chciałem podziękować tym radnym właśnie za to, że zabrali głos, bo dostali pismo, zabrali głos. I tu, co ciekawe, to są radni, którzy współrządzą w tym mieście, tak? Czyli to nie jest opozycja, która zawsze łatwiej tam jej coś powiedzieć, tylko to są radni, którzy współrządzą tu w tym mieście i to ci radni po prostu mieli na tyle odwagi i chcieli zabrać głos, żeby zasygnalizować prezydentowi miasta, że jednak trzeba by było się nad tym pochylić. I to są radni ze Stowarzyszenia Niezależni BB. To jest pan radny Tomasz Wawak i pani radna Małgorzata Zarębska. Bardzo im dziękuję za to, bo to jest ważne. Bo z jednej strony to spowodowało, że skarbnik odpowiedział na ich pytanie. No i niestety, powiem szczerze, no byłem zdziwiony. Może ja to źle zrozumiałem, ale no, można to odtworzyć, każdy może sobie to posłuchać. Gdzie skarbnik miasta mówi, że zabezpieczano pieniążki na najniższe wynagrodzenia.
No i może nie skłamał za bardzo, bo jeżeli popatrzymy w Książnicy Beskidzkiej, w tej chwili na 100 chyba 13 osób zatrudnionych, 97 będzie zarabiać najniższą krajową. Najniższą krajową. I to podobnie się dzieje w teatrach, podobnie się dzieje w BOSiR-ze. Jeżeli nie nastąpi pewna zmiana, no to oczywiście myślenia, to tutaj niestety dojdzie do eskalacji. W tej chwili jesteśmy na etapie, w każdej organizacji związkowej została złożona żądania płacowe. Czekamy teraz na spotkania kolejne, które mają się odbyć. Najprawdopodobniej będą tutaj protokoły podpisywane rozbieżności, no i będziemy w sporze z miastem. Myślę, że też niepotrzebnie niektórzy radni na tym spotkaniu, bo to też powodowało pewne wzburzenie, te telefony do nas się rozdzwoniły. Wystąpienie jednego z radnego tutaj pana Karola Markowskiego, no, który mówi, że on by bardzo chętnie, oni bardzo chętnie by dali. No, ale to ten wstrętny PiS spowodował, że niestety nie mogą dać wzrostu wynagrodzeń w mieście ze względu na to, że zabrano im 80 milionów złotych. Ten wstrętny PiS, ale zapomniał powiedzieć, że ten wstrętny PiS też dał im taką ustawę, gdzie radni z tego skorzystali bardzo szybko, a mianowicie podnosząc swoje uposażenie z 2600 na 4300. I to mają jeszcze z wyrównaniem od 1 sierpnia. No ten wstrętny PiS dał taką możliwość radnym i to sobie zrobili, więc patrzmy w kontekście, albo są pieniądze w mieście, albo ich nie ma. Albo to jest bieda w tym mieście, albo tej biedy nie ma. Natomiast ja uważam, i tu koledzy, koleżanki nasze uważają, że pieniądze w mieście są. Tylko trzeba się zastanowić, czy nam jest kolejna potrzebna ścieżka dydaktyczna, ekologiczna za parę milionów w przyszłym roku, czy nam jest potrzebna podpisana umowa na przykład z trenerami z Hiszpanii, którzy mają szkolić nasze dzieci, jeśli chodzi o piłkę nożną, bo do niedawna to jeszcze robił TS Podbeskidzie. Do niedawna to jeszcze oni robili. No i pytanie następne, znowu 1,5 miliona wyłożonych pieniążków na załatanie długów Podbeskidzia. Czy to będziemy cały czas czekać i ludzie będą czekać na wzrosty wynagrodzeń, gdzie pieniążki gdzieś tam bokiem przechodzą, gdzieś pojawiają się, bo Cierpliwość ludzi jest do pewnego momentu. Wytrzymanie tych ludzi jest do pewnego momentu. Jeżeli po prostu to nie zmieni się, to będzie mieć eskalację. Ja mam nadzieję, że z panem prezydentem zawsze nam się dobrze współpracowało i dojdziemy do porozumienia, żeby tej eskalacji nie było. No, spróbujmy znaleźć jakieś rozwiązanie, które pozwoli tym ludziom podnieść swoje wynagrodzenie, ale z drugiej strony no to nie może być na zasadzie takiej porozmawiajmy w lutym, bo może w lutym będą pieniążki. No, to nie jest rozmowa, to muszą być konkrety już. To już muszą być konkrety, niestety.
To smutne dość jest. Natomiast wychodząc już z tego smutku i powoli kończąc naszą rozmowę, pogadajmy jeszcze trochę o świętach.
No to jest czas szczególny, więc przykro, że to tak w moich słowach tutaj, kończąc na przykład to stwierdzenie z miastem, że to tak wygląda, no mam nadzieję, że te święta troszeczkę zmienią podejście nasze do pewnych rzeczy, bo to są święta radosne, to są święta rodzinne, to są święta kolejne w pandemii, ale też myślę, że troszeczkę inaczej patrzymy na tą pandemię z taką bardziej większym optymizmem. Bo z jednej strony ci, co chcieli się zaszczepić, to się zaszczepili, ci, co nie chcieli się zaszczepić, no to muszą uważać bardziej. Chociaż nie jest to powiedziane, że zaszczepieni już są chronieni na wszystkie możliwe sposoby. Ale to są czas świąteczny jest, to jest czas radosny i tutaj patrzeć trzeba na to z nadzieją, tak? Więc będą spotkania z rodziną, więc ja bym, jeśli można, chciał złożyć życzenia tutaj właśnie spokojnych, zdrowych świąt w otoczeniu rodziny, najbliższych, żeby te święta w końcu były świętami radosnymi, żebyśmy mogli z uśmiechem patrzeć na przyszłość. Pandemia też się pomału cofa, jeśli chodzi o to zagrożenie miejsc pracy, więc na pewno w przyszłym roku możemy patrzeć na to z optymizmem. A z drugiej strony, co nam więcej trzeba? Zdrowia, więc to zdrowie jest najważniejsze teraz. Pieniążki same przyjdą jakoś. Pan Bóg zawsze czuwa nad nami, ale zdrowie jest bezcenne. Tego życzę wszystkim.
A jeżeli chodzi o spędzenie tych świąt, to gdzie zamierza pan spędzić święta?
No z rodziną. Z rodziną. Ja z rodziną zawsze spędzam to w Zwardoniu, także. No, w lesie, polani leśnej, także to zawsze jest ten teren taki świąteczny. Zawsze dopisuje nam też śnieg, także to są takie święta no, wspaniałe, jak pamiętam z młodości.
Zatem życzymy panu przewodniczącemu Metrowych zasp śniegu, ale takich, w których będzie się można jednak poruszać. Państwu oczywiście życzymy wszystkiego najlepszego, a związkowi życzymy tego, żeby w przyszłym roku się rozwijał jeszcze bardziej i żeby cały czas reprezentował swoich związkowców przed pracodawcami.
No, na pewno sobie bym też życzył, żeby nas było więcej, bo jak wiadomo, jak jest nas więcej, to jest większa siła oddziaływania na różne gremia, więc przyjmuję życzenia, oby się spełniły.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Do zobaczenia.